W poniedziałek byłem w mieszkaniu i bez żadnego homestagingu zrobiłem na szybko kilka zdjęć telefonem, bo nie miałem czasu. We wtorek nie zdążyłem dodać ogłoszenia. W środę dodałem je tylko na OLX-ie i zdjęcia wrzuciłem do góry nogami. W opisie nie chciało mi się nic pisać, więc napisałem, że mam mieszkanie do wynajęcia, zadzwońcie. W czwartek zadzwonił pierwszy telefon, ale nie miałem kiedy odebrać. W piątek również. Oddzwoniłem dopiero w sobotę, okazało się, że najemca znalazł już mieszkanie. W niedzielę zadzwonił telefon, umówiłem się, bo w końcu ktoś chce obejrzeć. Wynająłem bez żadnej weryfikacji. Umowę miałem podpisać dopiero w poniedziałek, ale klucze już przekazałem w niedzielę. Najemca miał wpłacić kaucję w poniedziałek i we wtorek drugą ratę. Nie wpłacił nic, nie odbiera telefonu. W związku z tym proszę o pokutę i rozgrzeszenie.
Synu, za pokutę musisz przejść na kolanach dookoła blok, gdzie wynająłeś to mieszkanie w niedzielę. Na którym piętrze znajduje się to mieszkanie?
Na czwartym.
Świetnie. W takim razie również na kolanach wyjdziesz na czwarte piętro i zdobędziesz kaucję. A jeśli by ci się to nie udało, wejdź na YouTube, Develocus, obejrzyj wszystkie filmiki o zarządzaniu najmem, wejdź w opis, kliknij w link i zapisz się na konsultację. Bezpłatną. Idź i nie wynajmuj więcej sam.